Przyszedł do mnie kolega i powiedział, że jest zabawa na ostatki, a ostatki no to przed postem, ostatnia zabawa. Mi się nie chciało iść, ale tak mnie namówił i zdecydowałem się, no dobra, pójdę ostatni raz, może pójdę jeszcze na tą zabawę. I na zabawie poznałem swoją obecną żonę. Teraz
A bo ja pojechałam na zabawę do Legnicy i też sobie mówiłam, a jadę już jadę na zabawę, bo będzie post, to nie będziemy nigdzie, nie będę nigdzie chodzić, to idę troszeczkę potańczyć. O, to już historia. Oj, bardzo dużo żeśmy pisali ze sobą do siebie, tak?
tak, ale
Listy piękne żeśmy pisali, tworzyli.
to na początku tak było, ale później były też takie sytuacje, że nie zgadzaliśmy się w jakichś sprawach. No to jakoś czasami bywało tak, że nawetśmy do siebie nie rozmawiali, ale musieliśmy przezwyciężyć to i po pewnym czasie w dyskusji rozwiązywaliśmy te różne problemy.
O, to różnie bywało.
No tak, ale przede wszystkim to jest ważne, żeby rozmawiać ze sobą w tych trudnych sytuacjach, wyjaśniać jedna osoba drugiej swoje stanowisko i wreszcie, żeby dochodzić do porozumienia.
A żeby tak się stało, to trzeba nauczyć się słuchać innych, nawzajem siebie.
To też prawda. Jak już byliśmy na tej zabawie, to myśmy siedzieli tam, już nie pamiętam, trzech czy czterech kawalerów i czekaliśmy na tą zabawę, nie? No i ja zatańczyłem raz, patrzę, tam obok tańczy jakaś taka ładna dziewczyna. Myślę sobie, a zażartuję i powiedziałem, że zamawiam sobie taniec. Chciałbym zamówić taniec, nie? No i poszedłem tam. I po pewnym czasie przychodzi ta dziewczyna, obecna żona i prosi mnie do tańca i tak było, no tak było.
Ja ciebie? Ja ciebie prosiłam do tańca?
No, jakoś tak było.
To chyba jak już byliśmy Ty zamówiłeś sobie u mnie taniec.
No zamówiłem.
No i to ja czekałam, że przyjdziesz do mnie i mnie poprosisz.
I ja przyszedłem?
No oczywiście, że tak.
A to być może.
No ja jeśli idzie o mnie, to ja taki chłopak mały, chudzieńki, ale taki był ładny.
Fryzurę ma bujną.
Tak. <laughs> No. A to sobie co mi zależy. Czemu pobawić się trzeba. No i tak to się zaczęło.
Mi żona wyglądała, jak ją widziałem, najładniejsza na tej sali.
Szczypiorek.
Takie wrażenie miałem i myślę, a to trzeba zatańczyć z tą dziewczyną. <laughs>
Dziadek to był różny, różniasty.
Wybuchowy. <laughs>
Po prostu, ale jeśli teraz już po tych latach, co jesteśmy razem, początki były różne. Było bardzo fajnie, fajnie i niefajnie. I summa summarum w jakiś sposób, tak jak żeśmy wspominali prędzej, przez rozmowę, przez jakieś zrozumienie przede wszystkim siebie nawzajem, ale to też się zdarzało, że to były nieporozumienia. I summa summarum w jakiś sposób, tak jak żeśmy wspominali prędzej, przez rozmowę, przez jakieś zrozumienie przede wszystkim siebie nawzajem, ale to też się zdarzało, że to były nieporozumienia. To jest takie życie nasze było.
Każdy się trzymał swego, ale późniejśmy musieli rezygnować z tego, żeby dojść do porozumienia. O, babcia tak, jest no piękna, bardzo pracowita, uczynna, lubi pomagać innym. No i w ogóle taka dziewczyna, no przyłóż do serca.
Oj, tych wspomnień to mamy dużo. Mamy bardzo dużo wspomnień jeszcze, jak tylko chłopcy jeszcze chodzili do szkoły podstawowej. Nasi synowie, mamy dwóch synów, Piotra i Pawła. I mamy także synową, Kasię, mamy wnuczęta, Anastazję i Mikołaja, ale one już już fajne, są takie duże wnuki.
Duże.
I bardzo miło wspominamy. Najpierw wspominaliśmy bardzo często, jak jeszcze synowie mieszkali z nami i się uczyli, te nasze wypady, jak żeśmy jeździli nad morze, bo często żeśmy prawie co roku żeśmy wspominamy.
Na wczasy.
A teraz z kolei te już dalsze, jak już synowie pożenili się, no to automatycznie bardzo miło wspominamy też wspólne wypady, ale już w takim naszym gronie rodzinnym, z synami, synową, z wnukami. No i dzięki
Jak nas zabierają gdzieś ze sobą i chcą.
tylko synowi, to po prostu myśmy byli i za granicą na Malcie, co nam pięknie tam było, tak po prostu wspaniale i będziemy to wspominać do końca naszych dni, prawda?
I tak jak dawniej myśmy brali dzieci na wczasy, teraz oni nas biorą.
Tak. To teraz dzieci nas, tak jest, to bardzo przepiękne wspomnienie.
No takie, żeby być szczęśliwym, to człowiek też musi nauczyć się.
Umieć przezwyciężać różne trudności, bo nigdy nie jest idealnie w życiu i trzeba, jak się kogoś kocha, no to wiadomo, że musi się być razem i przez to drogą dyskusji się dochodzi do porozumienia.
A przede wszystkim musi być prawda.
Tak.
Między dwojgiem ludzi musi być prawda. Nie może być żadne kłamstwo i żadnego kręcenia, kombinowania. Bo to po prostu prowadzi na złą drogę. A my jako tako żeśmy się dogadywali i jakoś to przetrzymywaliśmy.
No przede wszystkim trzeba mieć silną wolę, tworzyć rodzinę i cieszyć się tą rodziną, bo to jest fundament.
A moje zdanie to jest takie, przede wszystkim być otwartym, rozmawiać dużo między sobą na wszystkie tematy. Tutaj nie ma tematów tabu, absolutnie, między rodzicami i dziećmi, bo to musi być otwarte i szczere. No i prawda, przede wszystkim musi być prawda. Jak będzie prawda i będzie zrozumienie i dialog, to w każdej sytuacji można wyjść.
To z każdej trudnej sytuacji się wyjdzie.